Witam wszystkich z tej strony gołęby tą Dęblin Tak jest Tak się prezentuje mój mały locik Coraz mniej jest Mały już jest taki ułożą to po ziemi Bo wpuściłem takie po ziemi, żeby sobie chodziły Czajka, deresz, szaryk No i zaraz wam pokażę co będzie do oblotu Para ciemnych eee... Parę jasnych. Hmm. Para bocianów. Tu jest samica. Tam jest samiec. Dobra, i puszczamy to. Co będzie? Co będzie? Jak będzie trzeba, to wpuścimy ekipę tamtą. A, jeszcze widzę na otworze. No, zerwały się cztery wariaty ciemne, bo ich ja są tam. U góry jest jeszcze mi się wyposzyły. No i tu czwarte. Są wariaty te ciemne. No i pocztowe i jeszcze z nim. Na razie słabo chodzę, bo to same mutki się zerwały. Tam jastrzą bardzo wysoko. Ale same mutki to one chodzić nie będą za bardzo. Tylko widzicie tu, tu. Klepać, klepać. Tu jeszcze dwa moje chodzą z nimi No i posiadały. Jeszcze winną z pocztową. Tam akurat siedzą trzy i tam po lewo. O, jeszcze jeden. O leci, ops Pocztus. Na przykład chciałbym, żeby mi zostało takie przyjemniacze. On szuka swojej samicy ciemnej. Czekajcie, ja mu ją tu podrzucę. O jezu jaki pająk, już niego wszedł Nakręciły się dwie sztuki Ciemna z pocztową siwką Białolotką Ona też by była łapana, ta jeszcze nie wolna Po młodej strut słabiutki. O! Nie możesz tu się No No jeszcze runda Ciągnie na ten dach. Oj. Szt. Kurna. Od razu powylatywały. I pocztówki, i te. Jak się coś podarwie, to wypuścimy. Pogotowie ratunkowe. No, wam powiem, mało już jest tych tutaj dogania. Ja pamiętam, że na początku roku była cała rafa. Myślałem, że więcej ich jest, jak tak wygląda. No ale jeszcze dodać pocztowe, dodać murzyny ciemne. E, no to jest tego. Jest troszkę, ale nie jest ich aż tak dużo jak było. Tamte na razie nie wychodzą. i dobra, te, te za pół godzinki pod Same ciemne na pół godziny wypuszczę. Wpuściłem łapane, dokupione. Zobaczymy. Na razie dam pauzę. Gonimy ich tu, tu im będzie się łatwiej połapać. Zobaczymy. Ta jest świe łopana. Powiedzieć świeża. Łapana. powinna świeża. jest mój, tamta jest świeża. Ta jest świeża. Tamten świeży. I ta świeża. I reszta. Mm. Moje i różne takie jakieś No te ciemniaki fajne są Podobają mi się hmm, fajnie będzie wyglądać buda z ciemnymi O takie są najfajniejsze jakieś gruchliwce jak tam O, samiec poleciał znajdzie samica Oj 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 nie wycelował. To będzie wleciała ciemna. No, ciemniaki są eleganckie. Mówię, fajna rasa. No i teraz będą utrzymane pod kija. Takie. Ten z lotu nie wrócił, Młodziak, ale trudno. I z pancer jeszcze nie wrócił. Tak, miało dwójkę zostać, ale jak nie wróciły z lotu, to trudno. Jakoś mogły dać radę, na przykład o tamta ciemna mogła dać radę przecież. Tu też pierwszy dzień była wczoraj wypuszczona. Dopiero ciekawe, czy ta wejdzie do niego. Mało miejsca, ale weszła do niego. Ona jest bardzo ładna. Dobra, i jeśli nie przeszkadzam, idę sobie usiąść. Niech sobie wychodzą powoli. No i nie wiem, co z tymi pocztusami zrobić, bo tu cały czas przecież siadają. Tam brudzą. Dziady. Dobra. Nie jest źle. Niech pochodzą sobie półkocinki same ciemne. Z pocztowymi i tymi widmami i szerykami. A potem resztę wypuszcza. No widać, że jest ganiano. Ona nie myśli o tym, żeby się poparzyć, tylko myśli gdzie polecić. Grucha to nie jest. Za 10 minut puszczę moje, niech sobie chodzą z nimi. Wystrzeliły wszystkie z budy. Ciekawa. Nie wiem czy siwa gdzieś nie wystrzeliła Samica. I groszek nie może znaleźć. Ono tu siedzi. Podejdź samica do niego, bo cię nie znajdzie. O! Znalazł Ale to jest nies już ciemne poklepać. Oj, pan to siada i jasne. O, siadają. ale się rozklepotały. O, jasna samica i jasne jakieś. Znaczy, byłże ciemny do nich. To jest fajna parka Grachowa z siwym. No, i to siada na budanie. Byle gdzie. Nie, teraz siadam tam na dach. O, fajne ciemne. Takie to chodzenie. Daj, pauzę Jasno leci. Nie, jasno nie jest jakaś taka lotno. Miała tak chodzić. No, jasno to nie jest to coś. Na razie. Tak samo, bo samcem, że najpierw ledwo chodził, a dwunastkę zaliczył. i siedzi para ciemnych tam. Same ciemne praktycznie się zerwały. O, całe się zerwały. Patrzcie ile już jest ciemnych. O i tu się oddzielają ciemne. Jest ciemniaków. Polo tu już ciemnych, ale fajnie. Bo i moje młode, i te łapane, i te moje kupione. faj No i ciemne już jakoś wyglądają w górę <laughs> Fajny lot już jest. O, ta siwa najbardziej wymordowana jest. Ciekawe czy została ta taka łapana jako pierwsza, była? ona długo siedziała, najdłużej. Ciekawe czy ona jest. No, miała dwie zielone spinki chyba. To jest mój młodziak. czy to jest, no nie wiem, który to. Pocztusy latają. Wszystkie. O, tam obcy jakiś poszedł. Panty, jasny. Dwa białoloty pocztowe, jeden siwy. A nie, to są dwa białoloty pocztowe. B, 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 b. Nie wiem, co tu leciało. Ciemny, jasny, pantosz i dwa pocztusy białoloty. Fajne, fajne to fajnie wygląda. Które to ciemne jest? Boże, kochany, nie wiem. A, ją zaraz. Mhm, ona chce gdzie indziej gdzieś. Co ona tak tańczy? Który to jest ciemne? Czy to mój młodziak? Mój młodziak kolonianty, no patrz. Jak się rozfikał. To zostaną. <laughs> nie zostaną. Miałem mnie zostawiać, bo. Znaczy, czarny jest ładny, ale siwy. Siwy ma zadziorek zamiast koronki, ale oba chodzą ładnie. Jak będę robić loty, to sobie zostaną, jak zasłużą. No i widzicie, tak sobie latają. Tam dwa idą szpaki siwy. Dobra, na razie tutaj pauzę. Posumuję za jakiś czas. Coś zginęło. Mordowana. Mordowała się samica. z zdrowia.